Cześć, dzisiejszy film poświęcony jest temu, dlaczego spokojne trenowanie na niskiej intensywności jest tak ważne. Z dzisiejszego odcinka dowiesz się, czym jest próg LT1 i LT2 oraz opowiem Ci o pułapce mocnego trenowania, w którą wpada niestety wielu zawodników i na konkretnym przykładzie postaram się uzasadnić, dlaczego spokojne trenowanie jest tak istotne. Aby przejść dalej, na początku należałoby wyjaśnić dwa ważne pojęcia. Pierwszym z nich jest LT1, jest to próg nazywany progiem tlenowym, po którym w naszym organizmie do przemian tlenowych zaczynają dochodzić przemiany beztlenowe i organizm zaczyna wytwarzać niewielkie ilości kwasu mlekowego i to pod tym progiem wykonuje się spokojne treningi tlenowe, a znaczna część energii potrzebna do wysiłku jest wtedy pobierana z wolnych kwasów tłuszczowych. Następnym progiem natomiast jest LT2, czyli próg beztlenowy i dla uproszczenia jest to intensywność, którą jesteśmy w stanie utrzymać przez mniej więcej 60 minut, choć te wartości oczywiście mogą się różnić w zależności od indywidualnego profilu metabolicznego zawodnika i od jego poziomu wytrenowania. Natomiast jest to próg, po którym następuje gwałtowny wzrost stężenia mleczanu we krwi, organizm zaczyna wytwarzać więcej kwasu mlekowego niż jest w stanie go w tym samym czasie zutylizować. Przemiany beztlenowe zaczynają przeważać nad przemianami tlenowymi, a energia głównie jest pobierana z glikogenu zmagazynowanego w naszym organizmie. A strefę pomiędzy progiem tlenowym a beztlenowym nazywamy strefą przemian mieszanych. Na wynik na naszych zawodach zazwyczaj największy wpływ ma LT2, bo to w jego okolicach odbywa się wysiłek podczas większości wyścigów. Oczywiście wykluczam tu długie ultramaratony i zawody sprinterskie na 100 czy 200 metrów. Więc intuicyjnie najlepszym podejściem treningowym byłoby rozwijanie tego progu, lecz prawda jest oczywiście trochę bardziej skomplikowana. Wykonując treningi polepszające próg beztlenowy, z pewnością szybko uzyskamy satysfakcjonujące wyniki, szczególnie jeżeli jesteśmy początkujący. Natomiast tak szybko jak uzyskamy ten progres, tak szybko dochodzimy do pewnego sufitu i stagnacji treningowej. Zaczynamy wtedy intuicyjnie bardzo często trenować jeszcze mocniej i jeszcze ciężej, no a lepszych rezultatów niestety nie widać i czasami wręcz stajemy się coraz słabsi. Dzieje się tak dlatego, że rozwijając próg beztlenowy, a zaniedbując bardzo mocno próg tlenowy, strefa przemian mieszanych, czyli ta pomiędzy progiem tlenowym a beztlenowym, staje się zbyt duża i rozwój tego progu beztlenowego jest bardzo mocno ograniczony. Żeby to zobrazować, podam tutaj konkretny przykład zawodnika. Wyobraźmy sobie biegacza, którego celem jest złamanie 40 minut na 10 km.
Jego większość treningów to intensywne jednostki skupiające się na poprawie progu beztlenowego i VO2 max, maksymalnego pułapu tlenowego, i dzięki takim treningom udało mu się dojść do niezłego miejsca, gdzie jego próg beztlenowy oscyluje powiedzmy w granicach 4 minut i 20 sekund na kilometr, więc teoretycznie, aby złamać 40 minut na dychę, jego celem powinno być dalsze rozwijanie progu beztlenowego. I cały czas realizuje intensywne treningi, ale od wielu miesięcy już stoi w miejscu i zastanawia się dlaczego. I okazuje się, że przez wykonywanie tylu intensywnych treningów zaniedbał bardzo mocno swój próg tlenowy i jego tempo na tym progu tlenowym wynosi około 5 minut i 20 sekund na kilometr. Więc dopóki nie podniesie tego poziomu, próba poprawienia prędkości na progu beztlenowym mija się w zasadzie z celem. I taki zawodnik powinien się wtedy cofnąć o krok wstecz, poświęcić najlepiej przynajmniej kilka, kilkanaście tygodni na rozwój podstawowej wytrzymałości tlenowej. W tym czasie oczywiście nie musi wykonywać tylko spokojnych wybiegań, tylko w ramach podtrzymania nadal na przykład jedna jednostka w tygodniu może być bardziej intensywna w celu podtrzymania tego poziomu na progu beztlenowym. Natomiast jego głównym celem w tym okresie powinien być rozwój podstawowej wytrzymałości. I po takim okresie jego prędkość na progu tlenowym może wzrosnąć powiedzmy z tych 5,20 już do 5 minut na kilometr, a jego prędkość na progu beztlenowym wtedy albo pozostanie podobna, albo również minimalnie może wtedy wzrosnąć. I po tych kilkunastu tygodniach skupionych na poprawie podstawowej wytrzymałości może wrócić do pracy nad progiem beztlenowym, dodać drugą, intensywniejszą jednostkę treningową skupiającą się na VO2 max czy na progu beztlenowym. I teraz rozwój tego poziomu na progu beztlenowym będzie możliwy. I oczywiście nadal spora część treningu powinno zajmować spokojne wybiegania, ale dzięki takiemu działaniu i poświęceniu tych kilkunastu tygodni na rozwój podstawowej wytrzymałości, złamanie 40 minut na dychę już będzie bardzo realne. Także oczywiście prawdą jest, że największy wpływ na wynik w zawodach ma próg beztlenowy, natomiast skupiając się tylko na nim, nie pozwalamy na rozwój progu tlenowego, bez którego niemożliwe jest optymalne rozwijanie progu beztlenowego. Dlatego na trening trzeba patrzeć bardziej holistycznie i rozwijać się na wielu płaszczyznach. W tym odcinku to już jest wszystko i dziękuję bardzo za oglądanie.